Lubelskiej i pozostałem w archidiecezji lubelskiej także po tym podziale, chociaż pochodzę y, przez moje narodziny i w dzieciństwo, młodość z diecezji zamojsko-lubaczowskiej, ze środkowego czy granicznego Roztocza północno-środkowego. Tak mniej więcej jestem usytuowany rodzinnie pod względem geograficznym. I proszę sobie wyobrazić, że bardzo pragnąłem, żeby przezwyciężyć ideolo- ideowo ideologię marksizmu-leninizmu. Dlatego, że to były lata, koniec lat siedemdziesiątych, później osiemdziesiąte, to wtedy przypada ta moja y, y, część biografii na studia filozoficzno-teologiczne i już wtedy bardzo tego pragnąłem, ale najpierw zostałem kapłanem i byłem na dwóch parafiach na Chełmszczyźnie, skąd Stalin rozpoczął ideologizację całej Polski, w tym także Śląska. I w osiemdziesiątym ósmym roku Kościół Lubelski wysłał mnie na studia filozoficzne na K U L. Chciałem w tej szkole lubelskiej studiować filozofię. A dlaczego tam? Z wolnego wyboru, bo mnie Kościół pytał, czy chcę w Rzymie, czy gdzieś za granicą, czy na K U L. Ja wybrałem K U L z wiadomych racji, ponieważ moją pasją to była metafizyka. A dlaczego metafizyka? Dlatego, że ja jako chłopiec w P R L-u uświadomiłem sobie, że mamy racjonalne narzędzia do poznania Boga, że prawdziwy Bóg istnieje. I to jest ta wielkość metafizyki starogreckiej. I to dla mnie jako chłopca P R L-owskiego, to mnie nieprawdopodobnie fascynowało, że ideologia właściwie roztrzaskuje się już na płaszczyźnie rozumu, ale ta myśl o tym, że istnienie prawdziwego Boga można udowodnić racjonalnie, to przede wszystkim było dla mnie, dla mojego umysłu najcenniejszą myślą. Stąd jak mnie ksiądz biskup, ówczesny mój przełożony profesor Bolesław Pylak zapytał: Tadeuszu, no to gdzie chcesz studiować filozofię? A ja odpowiedziałem: księże biskupie, nie chciałbym woli księdza biskupa zmieniać, proszę czynić ze mną co trzeba, ale ja, jeśli mogę prosić, to chciałbym studiować metafizykę ojca profesora Krąpca.
I on mówi, dobrze, zgadzam się. To mówi, to jest ważna rzecz. Ale, drodzy Państwo, po roku czasu przyszła propozycja, żebym studiował dalej filozofię w Republice Federalnej Niemiec. Czego, czemu ja się osobiście opierałem, bo przecież ja pragnąłem studiować metafizykę. A ja mówię do księdza biskupa, ale księże biskupie, ja nie wiem, co się dzieje na uniwersytetach zachodnioniemieckich. Ja nie wiem, czy oni jeszcze uprawiają metafizykę. Tak mówiłem po prostu spontanicznie, jakby intuicyjnie, czując, że coś z tą zachodnią myślą dzieje się nie w porządku. Ale nie miałem wiedzy. I ksiądz biskup mówi, słuchaj, jedź. To ja powiedziałem, księże biskupie, na rok, żebym się zapoznał. I z roku, drodzy Państwo, zrobiło się lat czternaście. Chcę Państwu powiedzieć, że co do dnia czternaście, ale ze względu na pewne takie losowe yy, yy, sprawy troszeczkę się przedłużył ten mój pobyt, ale chcę Państwu powiedzieć, żeby było jeszcze ciekawiej, że po prostu ja do Republiki Federalnej Niemiec wjechałem w, w rocznicę napaści Związku Sowieckiego na Polskę. I w tym samym dniu było planowane oficjalne pożegnanie mnie w zachodnich Niemczech, ale już wówczas zjednoczonych w dwa tysiące trzecim. Ale ze względu na pewne okoliczności osobiste ten wyjazd się, opuszczenie Niemiec zachodnich się przedłużyło i wiecie Państwo, w którym dniu było pożegnanie mnie przez Niemców uroczyste? W dniu ta, tym, który się przyjmuje jako dzień męczeństwa księdza Jerzego, choć my dokładnego dnia śmierci męczeńskiej księdza Jerzego nie znamy. Być może, że ksiądz Jerzy był jeszcze kilka dni maltretowany, nie tylko przez służby polskie, ale może także i sowieckie. Tego nie wiemy. Być może odnowienie procesu pokaże, co się działo. Nie wiemy, ale proszę sobie wyobrazić, że to były takie yy, ciekawe okoliczności. I, ale drodzy Państwo, moim punktem, dlaczego ja pragnąłem uprawiać filozofię, to było teoretyczne przezwyciężenie ideologii marksistowsko-leninowskiej.
I gdy, to jest szczególny czas, szczególny czas, gdy przybyłem do Republiki Federalnej Niemiec, ja zabrałem się za studiowanie Hegla, bo wiadomo, nie można Marksa czy Engelsa zrozumieć, jeżeli się nie zrozumie Hegla. Dlatego, że Hegel wypracował całą strukturę myślenia marksistowsko-leninowskiego. Więc studiowałem niemiecki idealizm, ale żeby Hegla zrozumieć, trzeba było, nie można było ominąć Immanuela Kanta, czy Schellinga, Fichtego. Po kolei plejada niemieckich idealistów. Ale drodzy Państwo, żeby ich zrozumieć, to pamiętam takie sceny jeszcze z K U L-u. Jak niektórzy profesorowie K U L-u z filozofii chcieli nam wykładać niemiecki idealizm. Ale myśmy pytali, a co to jest za pojęcie? A skąd ono się wzięło? Nawet ojca profesora Krąpca pytaliśmy, a księ-, ojcze profesorze, a skąd ten niemiecki idealizm? Bo skoro on jest kluczem takim bezpośrednim dla marksizmu, leninizmu, to skąd pochodzi idealizm? A ojciec Krąpiec opowiadał, jak to zwykle się w, na polskich uniwersytetach, czy także w innych, mówi, a niemiecki idealizm to ta linia Kartezjusza, to ten subiektywizm, to odwrócenie porządków, zamiana bytu na myśl i to doprowadziło do niemieckiego idealizmu. Kochani Państwo, to tak można sądzić tylko wtedy, kiedy się nie przestudiowało niemieckiego idealizmu. Dlaczego? Dlatego, że cechą charakterystyczną każdego myśliciela wszechczasów jest, że on nie ukrywa źródeł swoich myśli. Nikt, żaden z myślicieli, nie znam takiego, y, y, żaden z myślicieli nie może ukryć źródła swojej myśli. On musi ją, nawet jeżeli ma taki, dokonuje aktu woli, żeby ukryć źródło pochodzenia myśli, nie jest w stanie. Każdy myśliciel, każdy, kto posługuje się językiem, nawet każdy człowiek, nie, nie jest w stanie ukryć źródła swojego myślenia. I tak też jest, drodzy Państwo, z niemieckimi idealistami, ale z nimi o tyle jest sprawa łatwa, pomimo tego, że to są, y, mogę z całą odpowiedzialnością powiedzieć, nieprawdopodobnie trudne systemy. Są z, nieprawdopodobnie systemowo zakodowane. Ale wiecie Państwo, skąd wypływa łatwość rozprawienia się z niemieckim idealizmem? Że Hegla m- można wykładać nawet dzieciom w przedszkolu.
A wiemy, że o Hegla rozbiły się najtęższe umysły wszechczasów. Że wielu pomyliło się, nie zrozumiało Hegla. Ale kiedy, drodzy Państwo, można Hegla wykładać jak elementarz dla dzieci? Wtedy, kiedy się rozumie źródło pochodzenia tej myśli. Bo Arystoteles ma rację do dzisiaj. Dopiero zrozumienie przyczyny myśli daje człowiekowi dostęp do tej myśli. I co pisze, drodzy Państwo, Hegel i we wcześniejszych pismach, ale w jego y, piśmie nazwanym Prawem Naturalnym albo Podstawy Filozofii Prawa. Co pisze Hegel? To, co Luter rozpoczął w uczuciu i we wierze, ja chcę te treści zawrzeć w pojęciu filozofii. Czyli rozumiecie Państwo, ta wypowiedź oznacza, że przedmiotem myśli Hegla nie jest otaczająca go rzeczywistość. Przedmiotem myśli Hegla nie jest Kartezjusz i jego problem. Przedmiotem myśli nie jest wiara rzymskokatolicka, lecz przedmiotem myśli jest, drodzy Państwo, całe dziedzictwo reformacji Marcina Lutra. I dlatego, drodzy Państwo, jak ja do tych rzeczy dotarłem, a podobnie pisze Immanuel Kant, podobnie pisze Fichte, Schelling, podobnie pisze Karol Marx, Fryderyk Engels, którzy mówią, że nie sposób przygotowywać rewolucji materialistycznej globalnej bez mnicha Marcina Lutra i jego teologii, którą zresztą Karol Marx od piątego roku życia przyjmował ze względu na konwersję żydowskiej rodziny Karola Marksa w osobie jego ojca, który w państwie pruskim chciał pełnić publiczne funkcje, ale wiedział, że państwo pruskie dopuszcza do urzędów administracyjnych i różnego typu stanowisk tylko protestantów. Dlatego też z tych oportunistycznych racji ojciec Karola Marksa swoją judaistycznie wierzącą rodzinę po prostu wprowadził do zboru luterańskiego. I dlatego Karl Marx pierwsze swoje semestry w Berlinie poświęca w głównej mierze studiom teologii protestanckiej. Jakkolwiek studiuje prawo czy inne rzeczy, ale to, co go interesuje, to jest studium teologii protestanckiej. Dlatego, drodzy Państwo, Martin Heidegger, który wie, co mówi, który z katolika stał się protestantem luterańskim, Martin Heidegger powiada, że my na przestrzeni ostatnich wieków mamy do czynienia z opozycją względem metafizyki katolickiej z metafizyką protestancką. I po kolei, kochani Państwo, jakbyśmy chcieli wymieniać nowożytnych i najbardziej wpływowych myślicieli, to oni się tylko dzielą. Albo to są luteranie, albo kalwiniści, albo jeszcze inni, cwinglianie, ale na pewno jedno mają wspólne, że są protestantami. Bo wszyscy niemieccy idealiści, i Marx, i Engels, i inni, to są Feuerbach, Friedrich Nietzsche, Martin Heidegger, Adorno, neomarksista ze szkoły frankfurckiej. To, to są, drodzy Państwo, wszyscy jak jeden mąż luteranie albo yy, są protestantami innego pochodzenia. Dlatego też rozumiecie, drodzy Państwo, że dla mnie największym zaskoczeniem mojej drogi filozoficznej już w tej chwili będzie wkrótce dwadzieścia osiem lat. Wiecie Państwo, to dla mnie największym zaskoczeniem jest, że o dziejach nowożytnych filozofii, w świecie filozofii decydującą rolę odgrywa protestancka teologia Marcina Lutra, która jest tylko przetłumaczana na język filozofii, co najsystematyczniej w historii nowożytnej filozofii yy, przetłumaczył Hegel, bo Hegel jest, drodzy Państwo, tłumaczem protestanckiej dialektycznej teologii Lutra na język filozoficzny i wprowadził teologię Lutra do wszystkich pojęć filozoficznych.
I teraz, kochani Państwo, rozumiecie, że jak ja odkryłem, że Hegel to luteranin, że Karl Marx to luteranin, że Fryderyk Engels to luteranin, że Feuerbach to luteranin, Kant luteranin, yy, yy, oczywiście inni tak samo, nawet, kochani Państwo, to jest jedno z większych zaskoczeń dla mnie, wywodzący się z judaizmu, takiego sekularyzowanego Edmund Husserl także ochrzcił się na luteranina. Więc rozumiecie Państwo, że to jest rzecz nieprawdopodobna. I teraz, co to dla mnie jako człowieka filozofii oznaczało? Rozumiecie Państwo, że ja nie mogłem się dalej rozprawiać z marksizmem, leninizmem, zanim nie podjąłem systematycznych studiów pism Marcina Lutra. Drodzy Państwo, nie tylko moje studia y, pism Marcina Lutra, ale ponieważ byłem w Niemczech Zachodnich, a tam jest bardzo dużo uczonych luterańskich, kalwinistów, y, y, głównie w Holandii, ale także i w Niemczech. I ja, drodzy Państwo, z protestantami, głównie z Niemiec, z Holandii, czyli głównie z luteranami, pietystami, kalwinistami, wszedłem na uczelni w dysputy, które trwały całe dnie, niekiedy całe noce, niekiedy długie okresy czasu, na bardzo prominenckich spotkaniach, gdzie czasami byłem na debatach, gdzie ja tylko byłem jednym z dwóch albo trzech katolików w ogóle, a na cała aula była wypełniona setkami profesorów luterańskich, nie tylko z Niemiec, lecz z Europy i z całego świata. Więc rozumiecie Państwo, że wiem, co mówię. I teraz, kochani Państwo, co się dzieje? Właśnie przez to, że y, zacząłem studiować Marcina Lutra, to wtedy, drodzy Państwo, dopiero mogłem systemy niemieckiego idealizmu czy marksizmu, to znaczy materializmu czy pozytywizmu, po prostu rozkładać na czynniki pierwsze, jak się to w sposób elementarny dziecku w stosunku do całej rzeczywistości czyni. Rozprowadzić całą myśl, pokazać człowiekowi, czym ona jest. I teraz, drodzy Państwo, yy, dzięki Państwu przeżywam następną przygodę intelektualną. Jakiego typu? I wypowiem tę tezę na waszym Uniwersytecie Opolskim po raz pierwszy w moich studiach protestantyzmu. A mianowicie, wtedy, kiedy odkryłem, już zapoznałem się z istotą myśli Lutra, postawiłem sobie następujące pytanie. Czy przypadkiem reformacja nie miała wpływu na rozpad pierwszej Rzeczypospolitej? I zastanawiałem się, czy miała drugorzędny wpływ, czy miała istotny wpływ. Zacząłem się zastanawiać, ale to były tylko moje myśli, a ponieważ czas pędził i zajmowałem się innymi kwestiami, i dopiero pojawił się niejaki dobry pan Wacław i on powiedział, żebym koniecznie przyjechał na Uniwers- Uniwersytet Opolski i, i żebym wyłożył stosunek polskiego katolicyzmu do reformacji. I drodzy Państwo, przepraszam tylko najserdeczniej, że to są na razie moje wstępne analizy, ale już Państwu zdradzę, co odkryłem przy tych wstępnych analizach stosunku katolickiej ówczesnej Polski szesnastego wieku do reformacji i do protestantyzmu. Powiem Państwu, że główną przyczyną rozpadu pierwszej Rzeczypospolitej jest reformacja Marcina Lutra. I teraz, kochani Państwo, zauważmy, tutaj chciałbym Państwu parę rzeczy odsłonić. A mianowicie jest taki autor, którego polecam. On się nazywa Bukowski. I on napisał takie pismo Dzieje reformacji w Polsce. I między innymi on pisze tak, że Polska powstała w imię i na podstawie zasad religii chrześcijańsko-katolickiej, że mając od Boga dane wszystkie fizyczne warunki bytu, nie mogła przecież się skupić i rozwinąć, a następnie stanąć w rzędzie innych europejskich narodów bez tej iskry ducha, jaką wrzuciła w nią dopiero religia katolicka.
I to się właśnie wspaniale wiąże, jak zauważyłem, że tym naszym spotkaniem także czynimy taki skromny przyczynek do obchodów tysiąc pięćdziesiątej rocznicy Chrztu Polski. I właśnie, i tenże autor Bukowski pisze, że oświecona tym promieniem Bożym pojęła Polska dopiero swą misję i poczęła ją spełniać przez wielkich władców swoich, Mieczysława, czyli Mieszka Pierwszego, Bolesława Chrobrego, Kazimierza Odnowiciela, Bolesława Krzywoustego i innych. Jest faktem, że każdy, który każdy znający dzieje nasze przyznać i z którym w ich przedstawieniu rachować się musi, że zgodnie z tym wzniosłym początkiem cała następna polityka Polski oparta była głównie na zasadach chrześcijańsko-katolickich, że z nich czerpała główną swą osnowę i pobudkę, że w obronie ich i dla ich rozszerzenia nie wahała się poświęcić wszystkiej, choćby najdroższej krwi swojej. Jest dalszym faktem, o którym świadczy cała nasza historia, którą by nawet z tego powodu uosobieniem tych zasad nazwać można. Lecz obok tego pięknego, ogólnego typu, jaki przedstawiają dzieje nasze, znajdą się przecież w wewnętrznych, wewnętrznej ich połowie, w późniejszych zwłaszcza czasach, takie usterki, które nie tylko z duchem, ale nawet z literą chrześcijańskiego zasadniczego prawa pogodzić się nie dadzą, a które jak na całość tych dziejów, tak i na, na cały nasz stan wewnętrzny pochmurny cień rzucają. Za taką anomalię przeciwną nie tylko głównej zasadzie chrześcijańskiej, równości wszystkich wobec Boga i przyrodzonego prawa, ale która w następstwie smutnie się także we własnym naszym łonie jako anomalia społeczna, prawna i polityczna odbiła. Uważamy przede wszystkim owo wyjątkowe wśród narodu postawienie szlachty, ów spisek, że się tak może za surowo, lecz nie bez pewnej słuszności wyraził, tej choćby najbardziej dotąd zasłużonej cząstki narodu z Ludwikiem Królem przeciw reszcie społeczeństwa, mocą którego ta szlachta w zamian za przyznanie następstwa jednej z córek Ludwika, tudzież za obronę kraju, jaką już dawniej wykonywała, a teraz wyłącznie przyjęła na siebie, uzyskała Dla siebie owo wyjątkowe i wyłączne wśród narodu stanowisko, ową książęcą prawie na swych terytoriach nad swoimi poddanymi władzę, a prócz tego przysposobiła sobie owo majestatowe prawie obok króla w zarządzie kraju, kraju prawo, które przechodząc z czasem w anarchię i swawolę, tak na upadek władzy królewskiej, jak i na i stanowczy wpływ wywarł. Reformacja bowiem, szukając wszędzie panującego pierwiastku i na nim przede wszystkim w braku własnej siły i zasady się opierając, znalazła takowy obok króla w szlachcie, którą choć nie zdołała całkowicie do apostazji nakłonić, to jednak wyrywając z niej pojedyncze indywidua, szczególniej takie, które większą dumę i potęgą się odznaczały, i tęż ich dumę i potęgę dla swych celów wyzyskując, na niezależności ich osobistej wobec króla i prawa, na wolności ich i potędze byt swój przede wszystkim oparła. Następstwem tego było wprawdzie, że podstawa ta, nie będąc ani religijną, ani moralną, ani nawet polityczną, gdy przyszło na niej coś trwałego budować, sama z siebie kruszyła się i upadała. Zwłaszcza gdy systematyczne zwalczanie opartej na niej błędnej nauki ze strony katolickiej przystąpiło. Chwilowo jednak zdołała ona dobrze posłużyć reformacji, a nawet zapewnić jej czasowe triumfy, zwłaszcza gdy stronnictwo, które ją namiętnie popierało, coraz bardziej róść w siły, a na koniec stanowczą w sejmach przewagę zyskiwać poczęło. Co, kochani Państwo, ten cytat Bukowskiego mówi? A mianowicie, że w rozumieniu porządku i ładu prawnego, a ład prawny to jest taki ład, który zapewnia człowiekowi optimum doskonałości. Bo prawo, kochani Państwo, jest po to, żeby człowiek osiągnął doskonałość. I teraz co się dzieje w okresie reformacji? A mianowicie, i co się wiąże tutaj z, z Polską, i co się wiąże, jaka konfrontacja się tutaj już na horyzoncie jawi. A mianowicie, z katolickiego punktu widzenia, w rozumieniu ludzkiej wolności, Potrzeba bardzo istotnego uzupełnienia dla wolnego człowieka w postaci prawa. Czyli co to oznacza? Że katolicka zasada mówi tak: wolność i prawo. A dlaczego wolność? Dlatego, że jestem osobą i to jest mój akt. Każdy akt mojego istnienia jest moim aktem, bo jestem podmiotem osobowym. Czyli, a do tego, żeby być podmiotem osobowym, potrzeba rozumu, że rozeznaję, kim jestem, kim jest drugi, kim jest Bóg w niebie, kim, czym jest rzeczywistość poniżej bytowości człowieka. I teraz, ale żeby nasza podmiotowość była prawdziwie osobową, potrzebujemy wolności. To znaczy, że nasz akt ducha jest wolny. Czyli wtedy, kiedy jestem rozumny i wolny, wtedy z tego składa się doskonałość mojego aktu życia, czyli myślenia, chcenia, bycia człowiekiem, by, tworzenia y, wspólnot od małżeńskiej poprzez rodzinną, społeczną, narodową i tak dalej, aż po ogólnoludzką. Czyli rozumiecie Państwo, że żebym jako człowiek stał